Witajcie moi drodzy z cyklu 30 dni o Healy. Dzisiaj moim gościem jest Pani Magda. Pani Magda jest instruktorem, nauczycielem śpiewu i chciałaby się z nami dzisiaj podzielić swoim doświadczeniem z mojego gabinetu z dwoma takimi tematami. Pierwszy temat dotyczy śpiewu i różnych problemów, które, no nie dziwne, od czasu do czasu zdarzają się z gardłem. Który program zastosowałyśmy, że była poprawa?
Tak, to był program z zielonego panelu migdałki. I co jest ciekawe, to jest program, który nie tylko jakby super wpływa na zdrowie, mam takie odczucie, na zdrowie krtani, to jeszcze po samym programie ja miałam poczucie, że jestem rozśpiewana, czyli jakby samo to zadziałanie częstotliwości sprawiało większą elastyczność mięśni wokalnych, dawało ten efekt, który ja mam mniej więcej po 10-12 minutach takiej dobrej rozśpiewki.
Rewelacja, no dla mnie to jest niesamowity taki testymonial, słuchajcie, bo mi zawsze ten program kojarzył się typowo z zapaleniem gardła, z wszystkimi różnymi infekcjami dotyczącymi tutaj tej okolicy. I tutaj z Panią Magdą zastosowałyśmy to troszkę eksperymentalnie, ale widzimy, że też fajnie się sprawdza.
Zdecydowanie śpiewa się lżej, skala się trochę powiększa, to jest <laughs> niesamowite.
Super, super. Drugi temat dotyczył wizyty Pani Magdy u dentysty i również po znieczuleniu dentystycznym, gdzie wiemy, że czasami bywa ono również obciążające. Zastosowała Pani Magda jaki panel?
To był któryś program z szarego cyklu.
Z Deep Cykl. I co się zadziało?
Tak. To było ciekawe, bo ja byłam kilka, chyba 2 dni wcześniej u dentysty i w ogóle znieczulenia uważam za ogromny postęp medycyny. Cudownie, że można się nie stresować na tym fotelu dentystycznym.
Dokładnie. Sama z nich korzystam regularnie.
Ale jakoś miałam poczucie, że coś jest nie tak potem. Jakbym, no nie wiem, jakieś takie twardsze miałam ten policzek i faktycznie po tym programie, jakąś mniej więcej godzinę później, zdrętwiało mi cały policzek, zdrętwiała mi ta część języka, która była też, takie mrówki miałam, te miejsca, gdzie było znieczulenie i działało, to nagle mi tak, no dosłownie mrówki trochę połaziły i nagle mi odpuściło całe to napięcie i całe to ja sobie przypominałam o tej wizycie u dentysty i to jak ręką odjął.
Znieczulona. Mówiła Pani, że nawet tak ślinotok taki się pojawił, jakby zaczęło się coś oczyszczać.
Tak, faktycznie, te śliny to <laughs> miałam litry.
Tak, tak, że to było charakterystyczne. Słuchajcie, akurat z perspektywy medycyny chińskiej wiem, że wszelkiego rodzaju znieczulenia, szczególnie u osób, które dosyć często korzystają, Z wizyt u dentysty są dosyć obciążające, gdyż wprowadzają bardzo dużo zimna tutaj w kanały. Więc no, takie doświadczenie też uważam za bardzo cenne. Dziękuję, że zechciała się Pani podzielić z nami. Każdy testymonial może pomóc innej osobie, która korzysta z terapii częstotliwościami, a Was wszystkich zachęcamy do tego, by otworzyć się, no troszkę tak można powiedzieć, na nowy i nie nowy dział nauki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Pozdrawiamy.